Cześć, witam wszystkich. Mamo, dlaczego idziesz? No dobrze. Tata, cicho. Jego paluch jest bardzo fajny. I'm Sonic. Continue. Tak. Cześć. Tu jest nowy odcinek. No to gramy kolejne. Co? Chwila. Zobaczcie na to. W tamtym, co poprzednio grałem, to zobaczcie, ile miałem punktów. A zobaczcie, na ile mam na tym, a ile na tym. What the heck? What the, what? Tak w ogóle mam chyba więcej gadać, bo tak cicho tam jest troszeczkę na tym wideo, sam sobie go zobaczyłem i powiedziałem, co to jest? Wiecie co? Ja myślę, że zamiast nowego to zagramy bossa! Doktora Eggmana. Tak, to jest Sonic the Hedgehog 4. Tak, wiem, że jest 2011, ale mi się podoba ta gra i chciałem ją teraz nakręcić, bo jest nawet bardzo fajna. Chwila. Dobra. Dobra, 3. Nie, nie patrz! What the heck? Dobra, to jest... O nie. Dobra, kto jest gotowy? Sonic, jesteś gotowy? No pytam się, czy jesteś gotowy. Bo chyba nie, bo czeka. O mój Boże. Stupid! Tak, stupid. Exactly, I say stupid, you know. Oh my god! This Eggman is very stupid. No, you don't hit me.
Zagniał swoją piąstkę, tak, jakby, o tak, za chwilę cię przywalę. To szybko nawet było. Kurde, nie wiem, czy jeszcze mam czas tak w ogóle zagrać w te. Dobra, zagramy jeszcze to. Dlaczego nie? Tak, i to jest właśnie dobra gra. Właśnie nie wiem, czy to ściągać jakiś mod. Napiszcie mi w komentarzach, jak ściągać tutaj mody na tablety. W tym, nie? O, tak, słońce. Ojej, oj, było blisko. O, tak, już wiem, co to jest. I o nie, ty nie, ja ciebie nie lubię. Dobra, zobaczcie na mnie. To tak się to robi. Hup. O, teraz już wiem, co trzeba zrobić. O, o, o. Okej. Właśnie to jest fajne, że zrobili taką grę o Sonicu jak Sonic Advance. Jak pamiętam, to też była taka sama gra. To jest to samo. To jest samo, tylko że bardziej podobne do Sonic the Hedgehog. To jest zawsze trudno to robić czasami tutaj, o. O. Tak? Ja już wiem, co. Ale to Sida! To jest very fast.
Wait, like this, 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 like this. W samym momencie. Wow, to było szybkie. Ale nie, to uwielbiam. O tak! O tak, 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 tak. Nie, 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 nie. O nie, ja ciebie nienawidzę. Ja ciebie... O mój Boże, ale to szybkie jest. O, to było blisko. Dobra, szybko to robimy, bo nie chcę tracić czasu. Nie. O tak. O tak. Dobra. Where the sugar? Oh yeah. There's something. I see this. Did you see that? I see something up there, but what? Maybe a secret. <gasps> Oh my god. Oh my god, I did it! And please. No, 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 you stupid. Stupid and stupid. Dobra, dobra, szybko, szybko. I win time bonus. Very good. Ale poszło nie chyba dobrze. Dobra, to wszystko na ten odcinek. Dobra, do zobaczenia, pa!